Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej, która jest zapowiedzią wielkiego siatkarskiego święta we Włocławku. Już w przyszłym miesiącu, w czerwcu, World Grand Prix 2016 właśnie w naszym mieście. Ja najpierw przedstawię uczestników dzisiejszej konferencji. Są to pan prezydent Marek Wojtkowski,
Witam, dzień dobry.
pan Paweł Papke, prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej oraz pan Ryszard Ciężki, prezes Kujawsko-Pomorskiego Związku Piłki Siatkowej. Witam serdecznie. Zaczniemy może od pana prezydenta. Kilka słów wprowadzenia.
Mam wprowadzić, tak?
Bardzo proszę.
Drodzy Państwo, więc może zacznę od tego, że dzisiaj rzeczywiście z panem prezesem Związku i panem prezesem tutaj naszego Związku Wojewódzkiego podpiszemy umowę na organizację World Grand Prix w siatkówce kobiet. Cztery, jak Państwo wiedzą, cztery reprezentacje będą grać. Rozpoczynamy 10 czerwca, do 12 czerwca będziemy grać we Włocławku. I takie reprezentacje jak oczywiście reprezentacja Polski, Kenia, Portoryko i Argentyna. Także chcę też powiedzieć, że to będzie największa impreza sportowa we Włocławku o randze światowej, bo takiej jeszcze nie było. Impreza, która będzie transmitowana nie tylko przez polską telewizję, przez Polsat, ale również będzie też przekazywana, sygnał będzie przekazywany do wielu krajów Europy i świata. Dlatego to mnie oczywiście jako prezydenta miasta niezwykle cieszy, bo trudno sobie wyobrazić lepszą promocję miasta, aniżeli promocję poprzez sport, tym bardziej, że właśnie na takim poziomie. Także ja tutaj przy tej okazji chcę bardzo serdecznie podziękować no przede wszystkim za to, że siatkarki możemy gościć we Włocławku. Dlatego też bardzo dziękuję panu prezesowi Pawłowi Papke za zrozumienie, z którym się znamy i bardzo sobie tę znajomość cenię i bardzo dziękuję za pomoc. No i również bardzo dziękuję panu prezesowi Ryszardowi Ciężkiemu, który jest takim naszym dobrym duchem w województwie i we Włocławku. Zresztą tutaj panie siatkarki się uśmiechają, bo wszyscy pana prezesa doskonale znają, kojarzą. Także bardzo dziękujemy w zrozumieniu, powiedzmy, tych naszych aspiracji sportowych i siatkarskich we Włocławku, bo też nie ukrywam, że ten potencjał siatkarski próbujemy próbujemy odbudowywać. Drodzy Państwo, same mecze będą poprzedzone też reklamami, banerami promującymi miasto. Myślę, że to jest też dla nas powód do dumy. Reprezentacje przyjeżdżają kilka dni wcześniej, bo już 7 czerwca, dzień później rozpoczynają oficjalne treningi. Także z punktu widzenia takiego ekonomicznego to też jest niebywałe wydarzenie, ponieważ no, te reprezentacje będą rezydować na stałe we Włocławku, a konkretnie w hotelu Młyn, który spełnia oczywiście kryteria związkowe. No i też, co jest interesujące, też w umowie mamy zagwarantowane, że tutaj wspólnymi siłami zorganizujemy strefę kibica pod halą, gdzie można będzie oglądać nie tylko na telebimie mecze bezpośrednio rozgrywające się w hali, ale też, co mnie szczególnie cieszy, w ostatnim dniu imprezy, kiedy rzeczywiście polska reprezentacja w piłce nożnej będzie rozgrywać mecz na mistrzostwach, w strefie kibica ten mecz też będzie można obejrzeć. Dlatego też ten mecz Polska-Portoryko został zaplanowany na godzinę 15, żeby później móc obejrzeć mecz reprezentacji w piłce nożnej. Także wielkie wydarzenie, oczywiście także obudowane innymi wydarzeniami o charakterze takim piknikowo-handlowym. Także myślę, że będzie wiele się działo i z tego osobiście się bardzo cieszę.
Pan prezes Paweł Pałka, proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy wspólnie z panem prezesem Ciężkim w pięknym mieście, jakim jest Włocławek. Bardzo się cieszę, że nasza reprezentacja żeńska pod wodzą pana trenera Jacka Nawrockiego będzie miała tu przyjemność i możliwość grania na tym pięknym obiekcie, jaką jest Hala Mistrzów. Nasza reprezentacja jest w lekkiej przebudowie, doszło kilka młodych, bardzo zdolnych zawodniczek. Ja myślę, że tu są niektóre koleżanki tych pań, tych dziewcząt, które tutaj siedzą. Wam też życzę oczywiście powodzenia. Wiem, że zaczęłyście swoją przygodę w drugiej lidze i z zapewnień pana prezydenta wiem, że będzie się starał, abyście co roku były lepszą drużyną, żeby klub miał coraz lepsze zaplecze, przede wszystkim finansowe i organizacyjne, bo być może również kiedyś, a takie zawsze są marzenia, żeby grać w Orlen Lidze. Nasza reprezentacja tutaj, jak pan prezydent wspomniał, przyjedzie kilka dni wcześniej, będzie możliwość oglądania na bieżąco i treningów, ale przede wszystkim pojedynków, które, jak tu wspomniano, będą transmitowane w telewizji Polsat. Bardzo dziękuję panu prezydentowi za zaangażowanie. Tak jak już pan prezydent wspomniał, łączą nas relacje koleżeńskie. Wiem, że jest to człowiekiem z boiska piłki nożnej, jest wielkim miłośnikiem, sympatykiem koszykówki i tym bardziej się cieszę, że w pracach parlamentu poprzedniej kadencji potrafiłem pana prezydenta zarazić również tą miłością do siatkówki i to przekłada bezpośrednio na swoją pracę tutaj w swojej gminie, w swoim mieście.
I z boiska piłkarskiego.
Jesteśmy szczęśliwi, że Włocławek dołączył do miast, gdzie ta siatkówka na najwyższym światowym poziomie dołączy. Zapraszamy wszystkich kibiców, wszystkich zainteresowanych do tego, aby w tych dniach odwiedzić Halę Mistrzów, aby pooglądać naprawdę wolej z najwyższego poziomu. Dziękuję bardzo.
Pan prezes Ryszard Ciężki, proszę uprzejmie.
Miejscowy klub WTS Włocławek pod wodzą pana prezesa Zacharka będzie współorganizatorem technicznym podczas tych rozgrywek. Także młode zawodniczki klubu będą mogły przyjrzeć się z bliska tym zawodniczkom, które zjadą z różnych kontynentów, nie tylko z Europy, z różnych kontynentów do nas, aby tutaj rozgrywać te mecze. Taką rozgrzewką do tego turnieju tydzień wcześniej będzie finał makroregionu w Wolejmanii. Wolejmania jest to taka impreza wyjątkowa, w której uczestniczą w jednym zespole chłopcy i dziewczęta, grają na świeżym powietrzu za pomocą rozstawionych boisk na trawie. Bardzo to interesująca inicjatywa jest i to odbędzie się tydzień przed imprezą. Natomiast z mojej strony, jak obserwuję, chcę stwierdzić, panie prezydencie, że miasto bardzo poważnie potraktowało przygotowania do turnieju, ponieważ nasze województwo mówi tak, jak robimy to na najwyższym poziomie organizacyjnym i wszystko wskazuje na to, że właśnie tak będzie we Włocławku. Włocławek się solidnie, solidnie, bardzo solidnie do tego przygotowuje.
Dziękuję za tę informację. Zanim przejdziemy do pytań od Państwa, to może teraz część oficjalna. Pan prezydent i pan prezes podpiszą umowę, na mocy której Włocławek będzie miastem gospodarzem właśnie World Grand Prix 2016.
Proszę. O.
O tak, ścisk dłoni, żeby tradycji stało się zadość.
Tak jest. Widać, że pan prezes jest siatkarzem, ja tylko piłkarzem. Dziękuję bardzo.
I jeszcze raz dziękuję ślicznie za tę informację. Bardzo proszę, panie prezesie. I teraz czekamy na pytania od Państwa. Proszę uprzejmie.
Zielona Góra poinformowała trochę wcześniej, Włocławek tak długo się targował, tak długo walczył o tę ofertę. Jak to wyglądało, panie prezesie, panie prezydencie, że dopiero teraz jest ta konferencja i informacja. Bilety były sprzedawane wcześniej, informacja ukazała się, a dopiero dzisiaj mamy oficjalną konferencję.
To co ja mogę powiedzieć, drodzy Państwo? Oczywiście ta informacja mogła się ukazać wcześniej, bo te decyzje zapadły oczywiście wcześniej. Natomiast chcieliśmy tę informację podać w taki sposób oficjalny, uroczysty. Z panem prezesem się umówiliśmy, że pan prezes zaszczyci Włocławek i dlatego też postanowiliśmy, że to trochę odłożymy w czasie. Aczkolwiek no, tajemnicą Poliszynela było, że ta impreza Grand Prix będzie miała we Włocławku. Ale mi osobiście zależało, żeby tutaj właśnie w takiej dość uroczystej atmosferze, w otoczeniu oczywiście tutaj środowiska siatkarskiego, naszych pań z drugiej ligi, pana trenera, żeby to zakomunikować.
Chciałbym tylko potwierdzić, bo rozmawiamy z panem prezydentem już od dobrych 2 miesięcy i byliśmy od początku właściwie bliscy porozumienia. Oczywiście zostały sprawy techniczne, promocyjne. One zostały również szybko ustalone. Po pierwsze, w Zielonej Górze tydzień wcześniej jest Grand Prix. Po drugie, ono doszło do nas, do Polskiego Związku Piłki Siatkowej takim troszkę drugim obiegiem, bo jeden z krajów zrezygnował i przyjęliśmy to drugie Grand Prix, bo wiemy, jaką popularnością cieszy się piłka siatkowa kobieca w Polsce i postanowiliśmy, że tą drugą część Grand Prix zorganizuje Zielona Góra. Tu z miastem Włocławek byliśmy bardzo dawno temu już właściwie porozumieni. Szukaliśmy odpowiedniego terminu, odpowiedniej atmosfery do tego, aby to ogłosić.
A Włocławek jako jedyny aplikował o ten turniej? Czy to było wybór? Wybieraliście z wielu miast? Jak to wyglądało? Co zaważyło, że w Hali Mistrzów odbędzie się taka impreza?
Było kilka innych propozycji, natomiast po pierwsze sama chęć i takie zaangażowanie pana prezydenta. Po drugie jakby sam obiekt, który jest bardzo nowoczesny, spełnia wszystkie wymogi Federacji Światowej. Oczywiście zaplecze hotelowe również było bardzo ważne, ale przede wszystkim jest ta siła i determinacja włodarzy danego miasta, aby tą imprezę pozyskać i tutaj pan prezydent ze swoimi współpracownikami rzeczywiście zrobił wszystko, aby ta impreza była tutaj, z czego ja się również bardzo cieszę.
Czekamy na kolejne pytania.
Prezes wspomniał o imprezie, która będzie tydzień wcześniej. Gdzie ona będzie rozgrywana?
Ona będzie rozgrywana na terenie zielonym, na trawniku wokół hali.
Ale we Włocławku.
Bazą we Włocławku oczywiście. Hala Mistrzów będzie bazą całej infrastruktury, ale same rozgrywki będą na trawie obok hali.
Jakie zespoły będą rywalizowały?
24 zespoły z 4 województw północnej Polski.
W tej chwili rozgrywki toczą się na szczeblu wojewódzkim, więc nie umiemy wypowiedzieć, które zespoły będą uczestniczyły, ale uczestniczyć będą 24 zespoły.
Tylko
Kwestia biletów, jeśli chodzi o turniej?
No, to jest turniej otwarty i każdego.
Znaczy nie, teraz już mówię o tydzień później.
bilety są dostępne poprzez linki, są w sprzedaży. Zachęcamy wszystkich, aby kupować, ale oczywiście przeznaczymy też również odpowiednią pulę biletów dla szkół, dla dzieci tutaj z Włocławka, aby mogły za darmo przyjść po prostu i pooglądać te zawody.
Ja mogę dodać tylko, że <clears throat> bilety nie są drogie, ponieważ też nam na tym w sposób szczególny zależało. Ja tylko podam taką informacyjnie, że bilet pierwszej kategorii na mecz międzypaństwowy w ramach Grand Prix będzie kosztował 25 zł i w zależności od kategorii oczywiście te ceny będą niższe. Oczywiście będą także karnety trzydniowe, na przykład taki karnet trzydniowy w kategorii pierwszej będzie kosztował 50 zł dla osoby, więc myślę, że to są ceny atrakcyjne. I też nam bardzo zależy na tym, żeby oczywiście frekwencja była duża. Będziemy zapraszać i kibiców, bo przecież kibiców siatkówki tutaj we Włocławku i w najbliższej okolicy przecież nie brakuje, ale przede wszystkim także i młodzież szkolną, pozaszkolną, studentów. Będziemy w różny sposób zachęcać, promować tę imprezę, żeby rzeczywiście pokazać się tutaj Polsce, Europie i światu z jak najlepszej strony, bo tak jak powiedziałem, przekaz będzie, ten sygnał będzie retransmitowany na inne kraje europejskie i na świecie. No a Włocławek przez to zyskuje też miano miasta gospodarza World Grand Prix 2016 roku.
Ja jeszcze panu dodam, że Polska jest liderem światowym, jeśli chodzi o sprawność organizacyjną zawodów siatkarskich. I dlatego my pozyskujemy takie imprezy między innymi dzięki temu, że to jest wzór, jak należy imprezę zorganizować. Przygotowując się do tej imprezy czerwcowej, nie mieliśmy najmniejszych wątpliwości, że Włocławek po prostu sprosta tym bardzo wysokim wymaganiom, bo my dzisiaj spotykamy się, podpisując umowę, jak gdyby taka część oficjalna się odbywa, ale proszę pana, od dłuższego czasu pracują służby zarówno w Polskim Związku, jak i we Włocławku, żeby ten turniej odbywał się naprawdę super wzorowo.
Tradycje włocławskiej siatkówki to jest 76-78, czwarte miejsce. Włocławii niestety już nie ma, ale są dziewczyny. Wielokrotnie, panie prezydencie, rozmawialiśmy na temat rozwoju żeńskiej siatkówki we Włocławku. Przy okazji spotkania z panem prezesem Papke proszę o odpowiedź na pytanie, czy rzeczywiście nasze dziewczyny będą miały szansę walczyć o pierwszą ligę?
Pan wyraźnie to zawsze podkreślał prawie we wszystkich mediach. Jest okazja, są dziewczyny, gdyby pan był uprzejmy powiedzieć, czy są te szanse i czy pan również rozmawia z panem prezesem, z drugim prezesem właśnie o odbudowaniu, niekoniecznie męskiej, ale żeńskiej siatkówki, o czym pan, jeszcze raz podkreślę, wielokrotnie mówił.
Oczywiście, że to potwierdzę z wielką przyjemnością. Taka szansa już była w tym roku, bo play-off, chociaż takiego celu nie stawialiśmy, play-off zostało osiągnięte i dlatego też nie ukrywam, że mi bardzo zależy na tym, żeby promować miasto właśnie poprzez sport. Jest to najlepsza forma promocji. Tym bardziej, że występują, no tak pozwolę sobie, piękne dziewczyny, jakie tutaj siedzą. Także trudno sobie wyobrazić. I oczywiście my jako miasto będziemy mocno stawiać na rozwój siatkówki kobiecej przede wszystkim w naszym mieście. I jak Państwo wiedzą, tworzone są ku temu warunki, bo otworzyliśmy kilka klas sportowych we Włocławku. Jak Państwo wiedzą, podnieśliśmy w sposób znaczący dotacje na rozwój sportu młodzieżowego. Także też chcę zapewnić, że powiedzmy ta kwestia finansowa została już, można rzec, rozwiązana. Pojawił się kolejny nowy sponsor, nawet jeszcze Państwo z WTS-u nie wiedzą. Z panem prezesem i z panem prezesem rozmawialiśmy przed chwilą.
Pan prezydent teraz powie nam, jaki to jest sponsor.
No, bardzo możny, który stawia bardzo konkretne oczekiwania i też nie boję się tego powiedzieć, że w ciągu kilku lat chcielibyśmy zbudować we Włocławku drużynę ekstraklasową, o czym pan prezes Paweł Papke powiedział, wspomniał wcześniej. Ja to oczywiście potwierdzam. Tworzymy ku temu warunki.
Gdyby pan prezes był uprzejmy i skomentował.
Kilka miesięcy temu to zarząd Polskiego Związku Piłki Siatkowej podjął decyzję, żeby klub WTS Włocławek zagrał w drugiej lidze. Nie mieliśmy żadnych wątpliwości po korespondencji z panem prezesem Zacharkiem, ale też po dyskusjach z panem prezesem Ciężkim, ale też z panem prezydentem, że ten klub będzie miał silne podstawy, że to jest planowana siatkówka na długoletnia, długofalowa pomoc dla tej dyscypliny sportu. I zarząd nie miał żadnych tutaj problemu, żeby tą decyzję podjąć. Bardzo się cieszymy, że dziewczyny tak bardzo dobrze dzisiaj w tym sezonie grały. Troszeczkę zabrakło, ale tutaj trzeba na boisku wywalczyć sobie awans sportowy. Oby takich więcej silnych ośrodków powstawało w naszych drugich i pierwszej lidze, bo wtedy siatkówka będzie miała coraz lepiej.
Ja mam pytanie do trzech panów. Proszę powiedzieć, czy Włocławek ma możliwości, ma szansę, żeby być wpisanym do organizacji takich zawodów, które będą na początku czerwca, czyli organizacji Grand Prix Kobiet.
Jestem przekonany o sukcesie i sportowym, i promocyjnym, i organizacyjnym tego turnieju i mam nadzieję, że nasza współpraca to nie jest tylko ten jednorazowy przykład, ale będzie kontynuowane w następnych latach.
Panie prezydencie,
Zarówno Europejska, jak i Światowa Federacja wyznacza pewne zasady, pewne warunki trzeba spełnić, między innymi widownia, ilość miejsc podczas spotkań. I dlatego no, nie można powiedzieć, że we Włocławku będzie mogła zagościć na przykład Liga Światowa, bo nie spełnia, Włocławek nie ma obiektu, który spełniałby te wymogi. Natomiast tego typu imprezy też światowej rangi, oczywiście we Włocławku będą mogły się odbywać. Poczekajmy, jak zakończą się, podsumujemy to, co się odbędzie w czerwcu.
Znaczy ja tylko dopowiem, że to, że we Włocławku <clears throat> akurat mamy Grand Prix, to też nie jest przypadkiem, bo ja też, zresztą panowie pewnie się ze mną zgodzą, że w Włocławskim Towarzystwie Siatkówki zgromadziło się grono naprawdę odpowiedzialnych ludzi, pasjonatów, którzy po prostu wykonują bardzo dobrą, ciężką pracę i dlatego też takich ludzi trzeba doceniać. Dlatego też tutaj składam podziękowania dla działaczy siatkówki we Włocławku. Obyśmy mieli więcej takich problemów. My tylko będziemy ułatwiać. Naszym problemem jest, żeby też zapewnić, pomóc też finansowo naszym drużynom. Jak Państwo widzą, też z panami prezesami rozmawialiśmy przed konferencją, że akurat w tych działaniach jestem konsekwentny. Pamiętacie Państwo, jaka była sytuacja rok temu chociażby w Anwilu, w koszykówce. Jaka jest sytuacja w chwili obecnej. Przygotowujemy się do play-offu z wielkimi szansami na medal i podobnie będzie się działo, jestem przekonany, w drużynie siatkówki. Oczywiście mam świadomość, że musimy klub profesjonalizować, bo tutaj już mówimy o wejściu na, powiedzmy, taki poziom półprofesjonalny, a za chwilę pewnie profesjonalny. I ten klub po prostu będziemy w miarę tych naszych oczekiwań w taki sposób właśnie budować.
to ja wykorzystam szansę, że jesteśmy tutaj razem dla siatkówki. Panie trenerze, są wzmocnienia?
No, nie sądzę, żeby to był czas i miejsce akurat na tego typu rozmowy, natomiast jedno, co mogę na dziś powiedzieć, to to, że jestem naprawdę bardzo zadowolony z kilku już przeprowadzonych rozmów.
Spróbujmy.
Myślę, że naprawdę przyniosą nam dobre rezultaty.
Nie będę dopytywał, czekam. Dziękuję bardzo.
Czy to oznacza, że WTS wystąpi w drugiej lidze w najbliższym sezonie?
Takie mamy założenie, oczywiście, że tak.
Panie prezesie, pan się pojawi we Włocławku na tym turnieju? Wiemy, że pan odchodzi, ale jak to będzie wyglądała sytuacja, bo będą wybory na początku czerwca.
Oczywiście, że tak.
Dlaczego pan się nie decydował dalej?
My mamy 7-8 czerwca zjazd walny wyborczy.
Ubiegać się.
Z różnych względów zdecydowałem się nie kandydować. Uważam, że swoją misję te 15 miesięcy wypełniłem w optymalny sposób. Siatkówka nic nie ucierpiała, a jest kilku innych kandydatów, szczególnie jeden, którego będę popierał i będę wzmacniał. Mam nadzieję cały czas pracować dla dobra polskiej siatkówki, a oczywiście jako stały mieszkaniec Olsztyna, więc nie mam tak do Państwa daleko, więc na pewno na któryś z meczów przyjadę pokibicować naszym paniom, bo sam będę ciekaw, jak ta odmłodzona reprezentacja pod wodzą trenera Jacka Nawrockiego będzie grała, bo są to jedne z ważniejszych, albo jak nie najważniejsze w tym sezonie turnieje dla tej kadry. Później będzie dłuższa przerwa i turnieje kwalifikacyjne dwa do Mistrzostw Europy we wrześniu, ale te turnieje Grand Prix, szczególnie w Polsce, są dla nas bardzo ważne w tym sezonie.
Kto się będzie zajmował akredytacjami?
Pan Janusz Uznański może...
Kiedy? Aha, tu u pana.
Pan Janusz Uznański, rzecznik Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Gdyby pan był uprzejmy odpowiedzieć na to pytanie?
Znaczy już odpowiem, akredytacje odbywają się przez system Międzynarodowej Federacji Piłki Siatkowej.
Do kiedy mamy składać?
Jest specjalna zakładka na stronie związanej z mediami Międzynarodowej Federacji Piłki Siatkowej, natomiast ostateczną weryfikację przeprowadza Polski Związek Piłki Siatkowej.
Dziękuję.
Także proszę się zarejestrować najpierw i następnie my otrzymujemy z FIVB komplet zgłoszeń.
Dziękuję.
Telebim tylko na niedzielę, jeśli chodzi o euro.
Nie, nie, przez...
Ale jeśli chodzi o euro, to w piątek, sobota będziemy oglądać mecze Mistrzostw Europy we Francji?
Tak.
Też.
Nie, mówiłem tylko o meczach Polski.
Tylko niedziela, tylko niedziela.
Reprezentacji. Tak.
Nie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to ja dziękuję uczestnikom dzisiejszej konferencji, całej drużynie WTS, HDBS Bank Włocławek, no i oczywiście Państwu za przybycie.
I zapraszamy na mecz. Dziękuję bardzo.